Cieszę, że zgromadziliśmy się tak tutaj licznie w tym oknie pogodowym, które mamy w tej chwili. Spotykamy się dzisiaj na odsłonięciu ławeczki upamiętniającej postać Michała Sobeskiego, jednego z współzałożycieli Wszechnicy Piastowskiej, profesora Uniwersytetu Poznańskiego, pierwszego dziekana Wydziału Filozoficznego. W imieniu organizatorów tego wydarzenia, Komitetu Stulecia Powstania Uniwersytetu Poznańskiego, witam Państwa serdecznie i chciałbym szczególnie powitać magnificencję rektorów, pana rektora Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza, pana profesora Andrzeja Lesickiego, pana rektora Akademii Wychowania Fizycznego imienia Eugeniusza Piaseckiego, pana profesora Dariusza Wielińskiego, pana rektora Uniwersytetu Przyrodniczego, pana profesora Jana Pikula. Również witam panią kanclerz Marię Buzińską. Witam serdecznie. Szczególnie witam, witam też państwa dziekanów.
Magnificencje, panowie rektorzy, państwo dziekani, wszyscy dostojni goście. Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia i udział w tej uroczystości odsłonięcia ławeczki poświęconej profesorowi Michałowi Sobeskiemu. To już kilka lat temu postanowiliśmy, ażeby założycieli naszego uniwersytetu uhonorować tego typu pomnikami. Od jakiegoś czasu Heliodor Święcicki zasiada na ławeczce przy Collegium Minus. Trochę później ławeczka profesora Józefa Kostrzewskiego stanęła początkowo przy Zamku Królewskim, który, cesarskim, który był Kiedyś siedzibą naszego uniwersytetu, teraz ta ławeczka stoi obok Wydziału Historycznego ku czci archeologa. Kolejne dwie ławeczki postawimy w najbliższym czasie. Jedną już postawiliśmy, dzisiaj ją odsłaniamy, dedykowana profesorowi Michałowi Sobeskiemu. Staje ona na kampusie Ogrody, a więc w tym kampusie, gdzie ulokowane są nasze wydziały związane ze studiami edukacyjnymi, z naukami społecznymi. Michał Sobeski był filozofem, był pierwszym dziekanem Wydziału Filozoficznego, więc bardzo dobrze, że ławeczka jemu poświęcona jest postanowiona tu, w tym miejscu, na kampusie, na którym dzisiaj filozofowie pracują. To, że stawiamy tę ławeczkę w tym czasie, to są dwie okoliczności. Jedna to ta, że przecież obchodzimy stulecie utworzenia naszego uniwersytetu, więc tym bardziej to moment godny, by jednego z założycieli naszego uniwersytetu w taki sposób uhonorować. Ale w tym roku mija też osiemdziesiąta rocznica śmierci profesora Sobeskiego, który przez okupanta hitlerowskiego został aresztowany i w trasie, w trakcie transportu Ostrowcu, Ostrowcu Świętokrzyskim niestety zmarł. Dzisiaj jego grób, pomnik znajduje się na cmentarzu zasłużonych na Wzgórzu Świętego Wojciecha. Myślę, że to, że człowieka o tak wielkich zasługach naszego, dla naszego uniwersytetu w ten sposób honorujemy, powinno nas wszystkich cieszyć. W ten sposób chcemy oddać cześć pamięci twórcy naszego uniwersytetu, a przez to, że codziennie będziemy spotykać się z nim siedzącym tutaj na ławeczce, to po prostu stale będziemy przypominać sobie o jednym z naszych założycieli. Pewno przypadnie mi zaszczyt odsłonięcia, ale to zostawiam już panu prowadzącemu, profesorowi Poprawskiemu, by wskazał stosowny moment. Jak rozumiem, teraz jeszcze poproszę pana profesora o zabranie głosu w imieniu fundacji, fundacji, która wspiera uniwersytet.
Usługową, ale także naukową. I tym samym środki wypracowane z tej działalności przeznaczamy przede wszystkim na rzecz i dla dobra Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Dzięki temu możemy realizować różnorodne programy stypendialne dla naszych magistrantów, doktorantów, sportowców. Możemy dofinansować różne inicjatywy wywodzące się ze środowiska akademickiego w ramach tak zwanej fundakcji, ale przede wszystkim ściśle współdziałamy z władzami rektorskimi, Dofinansowując inicjatywę. Projekt wszystkich ławeczek został wykonany przez pana Pawła Godawę, a zrealizowany został w firmie Brązny. Co prawda Uniwersytet Jagielloński jest najstarszy, Uniwersytet Warszawski największy, ale Uniwersytet Adama Mickiewicza najlepszy. Proszę Państwa, tego